23 kwietnia, kolejne Ople. Ze mną jest pani Barbara Lalewicz i pan Krzysztof Lalewicz z miejscowości Krasiejów, tak? Proszę mi powiedzieć, jak państwa struktura zareagowała na wieść, że odbierają państwo samochód?
No na razie nie wiem, czy jeszcze wszystkie dziewczyny wiedzą dokładnie, że już ten samochód rzeczywiście przyjedzie w nasze strony, ale ponieważ planowaliśmy to już trochę wcześniej, to no myślę, że bardzo nam się ten samochód przyda do dalszej pracy. No, przyda nam się, żebyśmy powiedzmy trochę zareklamowały w okolicy naszą firmę. No i bardzo się przede wszystkim cieszymy, że te nasze marzenia trochę stały się realne, zrealizowały się, czyli stały się faktem. I myślę, że to nam mocno pomoże w dalszym rozwijaniu struktur.
A przed chwilką mieli Państwo okazję uczestniczyć w takiej ładnej prezentacji samochodu, którą dokonał pan prezes Tomasz Kwolek. Jak wrażenia? Jak się podoba samochód? Może pan Krzysztof?
Tak? No, na pewno będzie dobrą reklamą. No, to jest taki żywy dowód, no, namacalny, że no, sprzedawanie produktów Akuny no, to jest dobra praca.
A sam samochód? No mnie się bardzo podoba. Ma wszystko, co potrzeba, a nawet dużo więcej.
A właśnie widziałam pani radość, pani <laughs> zadowolenie, stąd moje pytanie. No ja w takim razie życzę efektywnej pracy, szerokich dróg i wielu efektywnych spotkań z tym samochodem.
Bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy zaufania, że nam to auto będzie bardzo pomocne.
I pan Krzysztof Opala z Leszna także odbiera dzisiaj swoją Corsę. Panie Krzysztofie, ten samochód może być celem dla każdego. A jak to było z panem, kiedy pan zaplanował sobie osiągnąć ten cel i dlaczego powinien być celem dla każdego?
Myślę, że w zasadzie to nie trzeba było zaplanować tego celu, bo jeśli ktoś robi biznes z firmą Akuna oparty o wellness i zdrowie, to wystarczy tylko konsekwentnie realizować plan marketingowy i auto po prostu dzwonią i mówią, że są kluczyki do auta, także tutaj nie ma żadnych specjalnych dodatkowych warunków. O tyle jest to rewelacja, że to bez żadnych obciążeń. Jeśli się zrealizuje po pierwsze cel, tak, czyli lider dywizji, trzy osoby, które są liderami dywizji. Jeśli robimy razem wspólnie ten biznes, no to wynik tego jest bardzo prosty. Około 3-4 tysięcy dochodu plus auto, kluczyki do auta. Po roku, po 4 latach mamy auto za złotówkę. Ja nie znam takiego planu marketingowego, nie znam takich programów motywacyjnych, które by tak prosty sposób umożliwiały spokojną realizację swoich, po pierwsze, dochodów 3-4 tysięcy na poziomie lidera dywizji, a po drugie, no, nowego auta z salonu. Proszę mi pokazać firmę, która dzisiaj proponuje auto bez leasingu, bez dodatkowych obciążeń, bez kosztów dodatkowych, kluczyki, leję paliwo i jeżdżę. Nie znam takiej firmy, dlatego każdemu polecam nawiązanie współpracy z tą firmą, z naszą firmą Akuna. No i życzę wszystkim powodzenia.
Szyk, elegancja i klasa. Bezpieczeństwo. Własny samochód na własny użytek. Przy tak niewielkich nakładach pracy. Taki samochód naprawdę może być celem. A czy wy już zaplanowaliście, kiedy ten cel osiągniecie?